Ostatnio chodzą plotki mówiące o tym, że Popek trafił do szpitala psychiatrycznego. A dlaczego? To zaraz się dowiecie. A to wszystko przez to, że pojawił się screen z wiadomości na Messengerze, który zaraz wam pokażę. Popek w wytworkach leży na siódmym oddziale. Jakby cię to interesowało. No mnie interesuje. Was chyba również, skoro kliknęliście na ten film. Chciał się powiesić dwa dni temu.
Słoik dżemu.
W nocy. Próbował dostać się do Dębnicy, ale mu odmówili. No, kto by się spodziewał, że akurat Popek będzie chciał się powiesić. No w sumie raz się powiesił na teledysku.
Lecę, bo chcę, lecę, bo żyję.
Skąd info? Jestem w Dębnicy, był u nas, ale nie przyjęli go sanitariusze, mówi. Przyjechał Mercedesem z trzema ludźmi. Nie przyjęli go. No ja się nie dziwię, pewnie myśleli, że to jakiś napad.
Napad, napad, wszyscy do góry ręce.
I tej samej nocy przyjechał na Tworki. No, Tworki to są legendarne. Kto wie, kto wie. I znajomy chłopaka, który tu siedzi. Siedzi również w Tworkach, na siódmym oddziale, razem z nim. To już wiadomo, kto to był, skoro nagrywał Popusia, jak był w szpitalu psychiatrycznym. Ale to nagranie pokażę później. Da radę to jakoś potwierdzić? Jakieś zdjęcie czy coś? No akurat nagranie trafiło do internetu, więc zaraz wam pokażę. Pod wpływem narkotyków i alkoholu chciał się powiesić, tak słyszałem od sanitariuszy. No nie, za bardzo chyba. <laughs> Nie no, zajebiście. No, zajebista reklama alkoholu i narkotyków. Bardzo ciekawe połączenie. No się nie dziwię, że chciał się powiedzieć z wrażenia, jak zobaczył tą tabliczkę Mendelejewa. A teraz mamy oświadczenie od jego rodziny. I przez to oświadczenie się potwierdziły te plotki. W związku z obecną w mediach społecznościowych falą rozlewającego się hejtu względem mego pa... Dobra, nie chcę mi się tego kurwa czytać. Po prostu powiem w skrócie. Popek po prostu trafił do psychiatryka z powodu tego, że przejął się zbyt mocno hejtem. No sobie się dziwię akurat po nim, ale dobra. Miał jeszcze tą chorobę alkoholową i jakieś tam uzależnienia od tablicy Mendelejewa. I tam jeszcze apelują o to, żeby wstrzymać się z tą krytyką, hejtem. A po co? <laughs> Rozpowszechniony w internecie prywatny materiał filmowy nagrany wiele lat temu, udostępniony publicznie w sposób podstępny przez osoby bezprawne nam życzliwe, że ten ma materiał filmowy Popusia, jak sobie tam robi ze psem zabawy, przez to, że ktoś chciał dostać atencji, wyświetlenia i takie tam. No sobie się nie dziwię, by chciał zobaczyć. Chyba dużo osób. I tutaj porównują do śmiertelnego ciosu, że to jest dla Popka śmiertelny cios. Ja myślałem, że śmiertelny cios to dostał w walce ze Pudzianem, ale dobra. Po prostu tam gada, że to nie jest ucieczka od odpowiedzialności, że tam szczerze przeprosił i tak dalej. A jeszcze wyciekło nagranie z Popusiem. Został nagrany ten materiał filmowy przez Dawida Ozdobę.
Ja to kurwa Popusiowi zazdroszczę.
Czego zazdrościć?
Leży sobie, odpoczywa. Problemów wiadro. Pewnie kurwa ze trzy wiadra takie jak moich problemów. I se leży i ma wyjebane. Podziwiam gościa bez kitu.
O, no i mamy Popusia, sobie śpi jak niedźwiedź i sobie się nie dziwię, musi odpocząć od tego hejtu, internetu, sobie śpi. Po narkotykach to i tak miał śpiączkę, ale to mniejsza z tym. To zapraszam na Instagramy, Twittery i takie tam inne gówna. Możecie zasubskrybować, a jak nie, to spierdalajcie. Do zobaczenia i cześć.